Cześć, witam Was serdecznie, 29 listopada, co tam panie w eFłanie. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich Andrzejów, wszak dzisiaj Andrzejki, więc niektórzy świętują, a inni nagrywają nagrania jakieś. Myślę, że dzisiaj będzie rekordowa oglądalność ze względu na tę miniaturkę, no ale właśnie, miniaturka nie bez powodu. Zaczynamy od W Series, czy W Series, serii przeznaczonej wyłącznie dla kobiet, która ruszy w maju 2019 roku. Będzie składała się z 19 zawodniczek, z 18 zawodniczek, które będą walczyć o 1,5 miliona dolarów nagrody za wygranie tej serii. No i mamy już potwierdzoną oficjalną listę kandydatek do tej serii i tak jak zapowiadano, jest wśród tych kandydatek Natalia Kowalska. Polski kierowca m.in. Formuły 2 kilka lat temu, no już takie nie kilka, bo chyba 7, ale fajnie widzieć Natalię w tym gronie. Ponad 100 zgłoszeń przyszło do W Series z 30 krajów świata. Ostatecznie wybrano całkiem fajny skład, jeżeli chodzi o te 55 kandydatek do 18 miejsc. Między innymi mamy Carmen Jordę, widoczną na miniaturce, mamy Jamie Chadwick i mamy Martę Garcię. Jest kilka fajnych nazwisk na tej liście. Nie ma jakichś bomb, że tak powiem, transferowych, ale skład ciekawy. No i teraz pytanie, jak będą wyłaniane te zawodniczki, które wystartują w wyścigach. Będzie to taka sesja kilkudniowa, zarówno na torze, jak i poza torem. I wybranych zostanie z tych 55 kandydatek 18 kandydatek. Mamy nadzieję, że Natalia Kowalska do tego grona trafi, no bo fajnie by było widzieć w takiej serii, w którą zaangażowani są m.in. Alex Wurz czy David Coulthard, właśnie Polkę. Zobaczymy, jak się ten projekt rozwinie, ale na pewno im więcej serii wyścigowych, tym lepiej. Niezależnie od tego, co tam mówi się o W Series, ja się z powstania tej serii bardzo cieszę. No to przechodzimy do formułowych już tematów. Jesteśmy po testach opon. Kierowcy wyrazili pierwsze swoje zdania na temat opon na 2019 rok. I poza takimi różnicami przypisanymi z góry regulaminowymi, w zachowaniu opon i w poziomie przyczepności zarówno Sebastian Vettel, jak i Valtteri Bottas nie widzą większych różnic z mieszankami z sezonu 2018. Oni głównie jeździli na oponach Hypersoft i odpowiadającej tej mieszance piątej z 2019 roku, bo wiemy, że Pirelli zmienia to nazewnictwo, ma być łatwiej, ma być też mniej mieszanek. No i póki co chyba bez rewelacji, no ale to zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie i jak zespoły zbiorą wszystkie dane i jakie będą wtedy odczucia podczas na przykład testów w Barcelonie. Póki co niby wielkich zmian nie ma. Mario Isola mówił na temat właśnie tych opon, że zamierzają trochę zmienić też wybory mieszanek na poszczególne Grand Prix, tak żeby one nie były tak blisko siebie, tak żeby coś tam jeszcze pokombinować i żeby te wyścigi Też kwalifikacje były ciekawsze pod względem strategicznym. Z kolei druga informacja jest taka, że te opony mają być bardziej wytrzymałe i te wybory mają padać również na te twardsze mieszanki. Twardsze mieszanki oznaczają mniej pit stopów, co niektórzy wskazywali, że powinno być ich więcej, aby uatrakcyjnić wyścigi, ale Mario Isola mówi, że twardsze opony pozwolą kierowcom na ciśnięcie mocniejsze i na wyciskanie po prostu lepszych czasów i przez dłuższy czas. To okno operacyjne nie będzie takie wąskie. George Russell udzielił fajnej wypowiedzi dotyczącej Lando Norrisa. To był jego rywal z Formuły 2 w tym roku. Pierwsza połowa sezonu była raczej dla Lando Norrisa, ale jak go już zakontraktował McLaren, to tak trochę spadło powietrze z niego. George Russell przejął stery. No i wygrał ostatecznie tę serię i George Russell mówi, że zakontraktowanie Norrisa pomogło jego angażowi w Williamsie, ponieważ wtedy Williams i Mercedes przede wszystkim zyskał taką pewność, że skoro Lando już wchodzi do Formuły 1, no to George nie może czekać, nie może też być mówione, że nie jest jeszcze gotowy, tylko trzeba go pchać, że tak powiem. Wówczas, kiedy podejmowane były te decyzje, jeszcze nie sądzono, że tak wyjdzie z Estebanem Oconem, bo nie wiem, czy wtedy nie byłoby troszkę inaczej to wszystko rozegrane. Niemniej postawiono na George'a Russella w Williamsie. No i ostatecznie ten plan się spełnił. Williams też mógł zaufać Russellowi, biorąc pod uwagę to, że jego główny rywal z Formuły 2 wchodzi do Formuły 1 na sezon 2019. Okazało się, że trzeci kierowca F2 też wchodzi, więc teraz będziemy mieli mocny zaciąg i to jest pierwsza sytuacja od 2009 roku, kiedy pierwsza trójka Formuły 2 awansuje do Formuły 1. To ciekawe, jak się ci młodzi spiszą. Niemniej Russell uważa, że zatrudnienie Norrisa w McLarenie pomogło jego sprawie. Z McLarena odszedł natomiast Stoffel Vandoorne. Zak Brown udzielił takiej pocieszającej trochę wypowiedzi dla Vandoorna, że uważa, że jeszcze będzie miał swoją szansę w Formule 1, że to nie jest jeszcze koniec jego kariery. No i tak ogólnie mówił, że to wielki talent, że trafił na zły okres i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak teraz Vandoorne, który zwiąże się trochę bardziej z Mercedesem, będzie sobie radził, ale wiemy, że w Mercedesie akurat bogactwo urodzaju i nie mają gdzie tych swoich utalentowanych juniorów upychać. Haas zdecydował się nie kontynuować tej swojej afery i tego zgłaszania Force India, nie będzie składał apelacji od rozstrzygnięcia sędziów dotyczącego tej wcześniejszej skargi, że bolid Force India nie jest unikatowym projektem, że nie powinni dostać tych 60 milionów dolarów jako nagrody dla zespołu, który jeździ przynajmniej 2 lata w Formule 1. No i na koniec widzę, że tu mam zostawioną fajną wypowiedź, fajną, Lance'a Strolla. Lance Stroll powiedział, że Projekt Williamsa na sezon 2018 był od początku obarczony ogromnymi błędami, że nie byli w stanie w żaden sposób rozwinąć go w trakcie roku i że ten sezon 2019 w przeciwieństwie do 2018 w przeciwieństwie do 2017 był sezonem straconym i sezonem bardzo mało przyjemnym, jeżeli chodzi o odczucia kierowcy. No ale tego należało się spodziewać. Lance nadal utrzymuje, że nie wiadomo, gdzie on będzie jeździł, że zostały podane pełny skład Williamsa, więc on teraz jest bez angażu. No ale wszyscy wiemy, jak to się skończy. Może szykują jakąś wielką pompę i nie wiem, w 1 stycznia podczas Sylwestra ogłoszą. No zobaczymy. Rozmach będzie pewnie podczas tego ogłoszenia. To tyle, jeżeli chodzi o co tam panie w eFłanie dzisiejsze. Zaraz przestawiam się na inne tło i zaczynam podcast, ale on będzie nagrywany do puszki i puszczony jutro rano. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Do zobaczenia. Cześć.